Witajcie, nagrywam krótkie wideo, ponieważ chcę was poinformować, że dzisiejszy filmik obejrzycie na innym kanale. Ale jest tak dlatego, ponieważ niedawno mój dobry kolega Piotr Marcinow nagrał ze mną podcast, w którym rozmawiamy głównie o moim doktoracie, o niebiańskich uczuciach i o różnych innych tematach związanych z buddyzmem i duchowością i filozofią. No i specjalnie właśnie nie chcę wrzucać tego na razie na swój kanał, żebyście po prostu odwiedzili jego kanał. Dzięki temu też to może pomóc mu jakby w promocji jakby jego kanału. Uważam, że jest on wartościowy i fajnie, żebyście się z nim zaznajomili. Także po prostu w opisie tego filmu dostaniecie linka zarówno do tego jakby podcastu, w którym znajdziecie dzisiejszy filmik ze mną, jak i właśnie ogólnie do kanału Piotra Marcinowa. I dodam, że ogólnie polecam jego kanał. Jest to jeden z takich świeckich nauczycieli buddyjskich w Polsce, których no powiedzmy jest jednym z moich ulubionych. Też właśnie teraz jest tak, że no, chcę założyć jakby to Polskie Stowarzyszenie Wczesnego Buddyzmu, które będzie dość istotne w kontekście właśnie organizowania różnych wydarzeń z Australią, w sensie z sangą australijską w Polsce. I właśnie no tak to jest, że jakby na sam początek chcę to właśnie tak zrobić, że będziemy to rozkręcać z pewną grupą właśnie ludzi, bardzo małą grupą. I właśnie Piotr Marcinow jest jednym z członków tej grupy, jakby na moje zaproszenie. Także też naprawdę polecam. Jakby jest to człowiek, z którym zgadzam się zarówno w wielu tematach, jeśli idzie o Dhammę, jak i o różne inne rzeczy. Jest bardzo sympatyczny, ma bardzo dużą wiedzę, także po prostu polecam jego kanał. No i też właśnie zachęcam do posłuchania podcastu. Cieszy mnie, że to jest drugi podcast, który mogłem wystąpić, także po prostu wejdźcie sobie w link i obejrzyjcie. No i tyle, także miłego oglądania, wszystkiego dobrego i z mettą.